Tak, rozesłaliśmy to już po całym mieście. Szydłoń przyjrzał się Mordce, jakby chciał sprawdzić, czy komisarz przypadkiem nie żartuje. Wreszcie stęknął i opadł na krzesło. Napiłbym się, macie coś? Kawę. Coś mocniejszego? Mordka potrząsnął przecząco głową. Możemy posłać jakiegoś młodego do monopolowego, zaproponował. Prokurator przez moment rozważał tę propozycję, a potem machnął dłonią. Zdaje pan sobie sprawę, że w tym miejscu jest pewnie największe zagęszczenie policjantów na metr kwadratowy? Zapytał Szydłoń. Tutaj? Pod pałacem prezydenckim. Do tego BOR. Kilkadziesiąt metrów dalej mieszka prezydent. A nie w Belwederze? Chuj go wie. Nawet na niego nie głosowałem. Szydłoń podrapał się po szyi, odginając głowę do tyłu. Rzecz w tym, kontynuował w tej pozycji, a jego głos zrobił się chrapliwy i nieprzyjemny, że to pewnie jedno z najlepiej chronionych miejsc w kraju. W tej chwili przynajmniej. A tamten facet tam wszedł, poderżnął gardło prywatnemu detektywowi i uciekł, jak gdyby nigdy nic. My zaś wyglądamy jak para debili, przeglądając niewyraźne zdjęcia i kiepskie rysuneczki. Prokurator przechylił się na krześle i przez chwilę balansował na dwóch jego nogach, co pewien czas puszczając się stołu, a potem znów go chwytając. Wyglądało to tak, jakby się zastanawiał, czy nie powinien się wywrócić. Mordka pomyślał, że może to rzeczywiście jest najlepsze wyjście. Zrobić sobie krzywdę? Pójść na L4 i uwolnić się od tego.